Uwaga, i mamy legendarna. Ciekawe, czyja ta patelnia? Come on, come on, dawaj, Enchanted. Coś czuję, że to będzie mój deck. Zbudowany z <laughs> samych widelców i łyżeczek. Siemaneczko, witam was serdecznie w pierwszym i mam nadzieję nie ostatnim odcinku z openingu kart Lorcany. Tak jest. Oczywiście nagrywam to z tego powodu, żeby wam pokazać, jak tak naprawdę wygląda sposób otwierania tego, jakie są rzadkości kart i tak naprawdę jaki jest pull rate z jednego booster boxa. Jednakże bardzo ważna rzecz jest taka, że na chwilę obecną jest to ostatni i więcej nie będzie reprintów tego dodatku. Chapter 1. Jest to pierwszy dodatek Lorcany. Oczywiście drugi będzie Flood the coś tam i później będzie coś tam na piaskowych terenach. Ale pierwszy będzie tak naprawdę tym, którego ludzie będą pożądać pod każdym względem i karty z niego będą podobnie jakby klarowały się ceny jak w przypadku One Piece'a w wersji angielskiej. Czyli brak reprintów na kraj, ogólnie na kraje, na Europę, na każdy kontynent i ceny tych kart pozostaną. Nowe oczywiście deki będą powstawać i dzięki temu tak naprawdę One Piece i w ogóle karcianka jest w obrocie non-stop. Jednakże różnica jest taka, że przy Lorcanie, mimo że to jest nowe, jak i też przy One Piece'ie, jest to naprawdę zapotrzebowanie potężne, bo jest to nowe i ludzie to łykają bardziej niżeli Pokemony. To jest taka sama zasada, jak graliście w Ogame'a. Prawdopodobnie większość z was grała, tak zakładam tylko. <laughs> Ale tam, nieważne co było na starych serwerach, wyskakuje nowy, wszyscy idą na nowy. Tak samo jest i tutaj. Lorcana, jak i też One Piece, wszyscy atakują w to. I zwróćcie uwagę, przy nowych booster boxach, jeżeli będziecie kupować od jakiegokolwiek tutaj sklepu, to miejcie na uwadze, żeby tutaj mieć ważne rzeczy, które są na booster boxie. Przy pierwszej edycji tych rzeczy nie było. PokeRef pokazał to, że nie było żadnych zabezpieczeń, jeśli chodzi o booster boxy, a w tutaj reprincie, jak już zrobili, to tak, w tym miejscu jest tasiemka, nie ma tej folii, niestety, ale jest tasiemka z tej strony, tasiemka z tej strony i tasiemka na samym dole. Jeszcze jedna ważna rzecz, na sam początek odcinka. Nawet jeśli nie kupujecie od mojego sklepu, to oczywiście musicie być czujni. Jeżeli kupujecie ze sklepu, nie ufacie mu w pełni lub po raz pierwszy się w nim kupujecie takie produkty. Zwróćcie uwagę na ten kod. Ten kod tutaj wam mówi o tym, oczywiście pod spodem nie ma żadnego innego dodatkowego. Jeżeli go zerwiecie, da się go ściągnąć w pełni, ale będziecie widzieć tak naprawdę w momencie, kiedy ktoś będzie chciał go zastąpić czymś innym, to oczywiście będziemy widzieć, że jest przeklejony. Także tutaj, jeżeli jest jedna naklejka i widzicie, że jest idealna, to oczywiście miejcie to na uwadze, że ten kod ma się tyczyć wszystkich boosterów w środku. Także w momencie, kiedy otwieracie booster boxa, Ten kod na boosterze ma być taki sam jak ten. Także miejcie baczenie na to, żeby ta naklejka odpowiadała oczywiście wszystkim boosterom z opakowania. Jeżeli wszystkie boostery z opakowania mają ten sam kod, co tutaj właśnie na booster boxie, no to oczywiście na pewno wszystko jest jak należy. No i oczywiście bez tych zabezpieczeń można było otworzyć booster boxa i schować tam lub wyciągnąć cokolwiek, ale oczywiście tutaj ja mam bezpośrednio od producenta, także tutaj od Ravensburgera mam te wszystkie produkty, więc możecie być bezpieczni, że kupując u mnie na sklepie, bo oczywiście są te produkty dostępne w sklepie w limitowanej ilości i zakupy oczywiście u mnie dają wam gwarancję, że wszystko będzie jak należy i to wszystko jest zachowane. Tak samo przy boosterach nie ma czegoś takiego jak tutaj wolne boostery, tylko ode mnie otrzymujecie w takich właśnie pudełeczkach. Nie ma wyciąganych, ja nie wyciągam boosterów, tylko oczywiście macie tutaj w takim papierku i to jest zabezpieczenie w pełni. Przy zakupie na sklepie letsgotry.pl macie tu oczywiście w takich pudełeczkach schowane boostery. No i oczywiście zabezpieczenia na booster boxach są również. I taka ciekawostka ode mnie, taka na bonus. Jeżeli ktoś kupi ode mnie produkt właśnie Lorcany i oczywiście udokumentowany będzie tu jego zakup i wydropi jakąś rzadką kartę, którą będzie chciał ocenić. W tym przypadku zakładamy, że będzie to Enchanted karta, czyli jedna z tych, które na ekranie prawdopodobnie widzicie. To jeżeli taką kartę wydropicie z moich boosterów, to od razu wam gwarantuję, że wysyłacie do PSA tą kartę za darmo. Także zachęcam do zakupów, bo oczywiście ja jestem pełen tutaj radości, jeżeli ktoś oczywiście z mojego sklepu wydropi coś niesamowitego. Zaczynamy. Nożykiem. Tutaj zabezpieczenie pierwsze, drugie i to powinno wystarczyć. Nie, jeszcze jest na dole takie zrywa. I ciekawe tak naprawdę, czy będę mógł zbudować z tego, co tutaj wydropię, jakikolwiek deck. Bo oczywiście nie ukrywam, że będę chciał grać. I być może pojawią się jakieś odcinki, bo tutaj rozgrywka w tą karciankę nie jest zbyt długa i mam nadzieję, że będę w stanie to nagrać. Dobra, koniec. Nie chcę... To jest ciężkie. Chyba, że... A, dobra. Jeszcze jest kolejne zabezpieczenie. Zwróćcie uwagę, tu jeszcze jest folijka na tym rozdarciu. Także tutaj jeszcze jest... No i widzicie, bardzo ładne jest, nie? <laughs> Zabezpieczenie. A ten booster to oczywiście chowam dla was, żeby było. No jeju, jeszcze na krawędziach zapomniałem, że jeszcze jest tutaj. Nie da się normalnie otworzyć, tylko trzeba, kurde, wycinać wszystko. <laughs> Ojeju, jeju. Dobra, ale w końcu mam opakowanie. <laughs> Przynajmniej to wygląda. I to oczywiście, jak to się otwiera? Nie trzeba oczywiście tak jak w japońskich, ale... Ty, ładnie. Chociaż tak samo jak w japońskich, tak samo jak angielskie. Delikatne, ale wydaje mi się, że folia jest o wiele przyjemniejsza. Folia wydaje mi się być o wiele przyjemniejsza. Kart triku chyba tutaj nie ma. Chociaż chyba ostatnia to jest taka o, że można złożyć obrazek, z tego co pamiętam. To jest rarka, fu, to jest common. Jeżeli takie kółeczko, to jest common. Drugi common, develop your brain. Kolejny common, troszkę oddalę.
Common. Common. Common Aladdin. <laughs> O, tutaj jest uncommon już. To już jest uncommon. Kolejny uncommon, Eyes of the Fates. Uncommon. To jest rerka. To jest rerka. To jest kolejna rerka. I to jest uncommon. Sorry, to jest uncommon, no. Uncommon holo. Także jak coś, to możemy mieć uncommon holo, nie? Pierwszy drop. <laughs> Kurde. Nie powiem, ale to jest nowość, nie? Nauczyłem się tylko, jakie jest rarity i wiem, że są enchanted, takie karty super ekstra, super rzadkie, ale no, sprawdzamy, jak to dalej pójdzie. <laughs> Okej. Common. Mamy, o, Filoklatesa. Czyli to dobrze mówię? Filoklatesa, dobrze powiedziałem. He's got a sword! Dobra, control your temper. Beast. Friends of the Other Side. Fire the Cannons. Uncommon, pierwszy Jumba Jukiba. To jest ta postać skąd? Z Lilo i Stitcha. Kolejny Uncommon on Jump Ahead. Uncommon LeFou. Tego nawet nie mam pojęcia, skąd on jest. W ogóle jakieś informacje jest odnośnie tego, skąd to jest? Nie, nie ma pokazanej informacji, z jakiej to bajki jest. Sword of the Truth, Rerka. Musketeer Bastard. I mamy Uncommona pierwszą holo. No i oczywiście później o te obrazki będziemy składać. <laughs> Kolejna karta. Sorry, kolejny boosterek. Co tu się będzie kryło? Kartriku nie ma, tak pamiętamy. Rerka Jasmine. Elsa. O, gdyby to wpadło tutaj w Enchanted, to byłoby coś. Rerka Maleficent. Break. Uncommon. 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 Rerka. O, już jest, czekaj, to jest super rerka. To jest super rerka. Ten znaczek to jest super rare. To jest super rare. I Piotr Szpan. Piotr Szpan, common. Zwykły, kurde, na końcu common wpadł. No mam już dwa, mam commony. <laughs> Drop rate nie jest zbyt zadowalający. Ale tu jest 12 kart packów, czyli 12 boosterów tylko. 12 boosterów. No nie jest booster box, jak było. O, taki Mickey Mouse, kurde, gdyby to było chociaż nie może być. Chyba w tym nie może być, tylko w pre-release było to? Chyba w pre-release było to. Commonik. Commonic, Scar. Come on. Guns. O, tutaj jest Uncommon, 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 Rareka, Hades. Hades też ma chyba bodajże, ma Enchanted kartę. Super Rareka, Arielka. I mamy Hipokratesa dalej, Commona! Ale super, się cieszę z tych dropów. <laughs> Ojeju. Czy nie jest źle, to jest 24 boostery chyba, 24 boostery, a 12 kart w boosterze.
12 kart w boosterze, ale 24 paki chyba jest. 24 paki. Dokładnie, to źle przeczytałem, bo widziałem na ekranie, widzicie tutaj, o, tutaj jest o 12. 12 kart w paku jest. Commonik. Elsa. Kurde, mi się daje, że to będzie Elsa. <laughs> Uncommon. Bella. You have gotten me. Rarka, Lady Tremaine. Maleficent, Rarka. I mamy... O, pierwszy chyba to nie, to jest drugi Uncommon. Drugi Uncommon Holo. Drugi Uncommon Holo. To jest Be Our Guest. Oczywiście to jest Mr. Beast i... Znaczy piękna Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. Otwieramy. Liczymy na jakiegoś, wiecie, no tu i drop. Musi być drop. <laughs> Taki solidny. Jakiś o, jeszcze legendarne jest. Super, jest tego. Common, Uncommon, Rarka, Super Rarka, legendarna i tutaj Enchanted. Aurora. Stitch też jest piękny. W ogóle do tej pory ma jakieś wzięcie. Ogólnie mi się też podoba ta postać. Uncommon Beast. Wow, jaka piękna karta. Moana. Olaf. Jest super rarka Genie. Czy Jean, nie? I mamy super rarka. To jest to? Nie, tu jeszcze jest. A, Abu. Abu Common. Jeju. Jakiś lepszy może speeda trzeba zaliczyć teraz z tym otwieraniem. Bo chcielibyśmy tak naprawdę zamknąć się w 10 minutach. <laughs> Ale jest to niemożliwe. Dobra, Magic Goldin, Goofy. Wow, niektóre faktycznie postacie, jak teraz oglądam, to faktycznie można powiedzieć, że przypominają się młodość. <laughs> Uncommon, Coconut Basket. Dobra, mamy Skaza. Doktor Wow, nawet tego nie kojarzę nawet kompletnie. O, tu jest zwykły common, rare, zwykły common. Dalej zwykły common. Ale sądzę, że z tego booster boxa zrobię deka. <laughs> Zrobimy deka z tego. O, Megara, zawsze tutaj... Wiem, że kiedyś się podkochiwałem, jak ogólnie byłem mały. <laughs> W tej postaci. Peter Pan. A później się oglądałem dalej, patrzę, a tu i ona była tym, ona oszukiwała Herkulesa. Ale ona była zła. <laughs> Uncommon, uncommon. Rerka, Casco. Let it go. O, jak z piosenki, nie? Mamy Commona Archimedesa. Tutaj. Aladdin. Jasmine. Elsa. To musi być Elsa. Na pewno musi być Elsa. Kristoff. Simba. Tiger. Pascal. A Pascal jest z tej, co spuszczała tej roszpunki. Z roszpunki. <laughs> O, ty patrzcie, mamy dwie supererki. Dwie supererki mamy.
I mamy rerkę, halo! Hadesa rerka w końcu. Pierwszy dropik takiego, no i to co wrzuciłem do foliki, <laughs> formalnie. Co tu się będzie kryło? W kolejnym boosterze. Vicious Betrayal. A, to jest sytuacja. Kurde, pamiętna. Ludzie, niektórzy mówią, że płakali na tej sytuacji. Ja jestem twardy, nie płaczę. <laughs> Jafar. Guns. Donald Duck. Wow, ta postać, ta karta, gdzieś tam widziałem ją, że ona była promo z Expo, a tu dali ją w Uncommona, nie? A tam ze znaczkiem Expo jest tą rzadką, nie? Rafiki. Rerka Maui. Super Rerka Aurora. I mamy Commona. Gdzie to jest to? Tak. Jakie dziwne małe holo. W sensie czarne jest, także nawet nie widać, że w ogóle to jest holo, nie? Ale to jest uncommon. Uncommon. Po prostu <laughs> uncommon holo. Kolejny boosterek. Co to w ogóle będzie dla mnie? Coś musi być. Maleficent, Aladdin, Mini Mini, Tinkerbell, Aurora, Ora Rerka, Plasma Blaster, Lilo! I mamy Commona Mini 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 Mo, Mini H, Mini Mini, <laughs> Mini Mouse. Także ja powoli się uczę tej karcianki, także będziemy sobie grać. Jestem gościem od Pokémon Go, ale sobie będę grał, nie? Donald Duck. To będzie takie moje second face. <laughs> Aladdin. Dobra, mamy Uncommon Jumbo Jiba. One Jump Ahead. Be Our Guest. Wow, Magic Mirror, ale ładne. Wydawałoby się, że to mogła być jakaś ta enchanted karta, <laughs> ale nie jest. Wow, czyli to jest legendarna. Dobrze mówię? Roszpunka legendarna. To jest chyba legendarna karta. To złote jest. Legendarna. I na końcu jest Tinkerbell Super Rare Holo. A to jest legendarna. To jest legendarna karta. Roszpunka legendarna. Będę grał legendarną kartą w deku. <laughs> Co my tu mamy? Vicious Betrayal. Ja oczywiście, jak tylko będę budował deck, to od razu mówię, że będę się wymieniał kartami. Tutaj nie będę patrzył na to, ile kosztuje, chyba że to jest enchanted karta, ale będę, kurde, się wymieniał, będę się wymieniał. Timon, Tinkerbell. Tylko trzeba ogarnąć oczywiście, co karty robią, nie? Rerka, Just in Time, Genie i Pumba Holo. Kurde, te holo to się w ogóle nawet nie umywają do Pokemonów. <laughs> Serio. I jeszcze do japońskich to jest uhuhu, 100 lat za zwierzętami. Stampede. Flondra. Sebastian.
Uncommon, Fan the Flames, Anna, Rerka, LeFou, Rerka Captain Hook, uwaga, i mamy Frying Pan. <laughs> Mamy patelnię. Patelnia Uncommon. <laughs> Patelnia Uncommon, kurde. Ciekawe, czyja ta patelnia? Patelnią przypadkiem nie było nie w Maui? W Maui on nie dostał patelnią? <laughs> Tam to się nie walczyła patelnią? Wydaje mi się, że tak to było. Że tam to walczyła patelnią. Megara. Flądra. Tipsy. A ten nawet kurwa to jest chyba... Nie wiem pojęcia skąd to jest. Chyba koty i psy. Chociaż to nie. Tam było zakochany kundel? Może tam, może być. Tam mamy widelec. <laughs> Kurde. Teraz cię zaatakuję widelcem. <laughs> Krąg. No to jest nowe szaty króla tam było, pamiętam. Z nowych szat króla. Jago! TK. To jest Maui. To jest rerka. Rerka. I Maui mamy tutaj rerkę. Holo. Rerka holo. Ale to, ja to czuję, że to nie będzie nic. A to nie będzie nic. Ciekawe w ogóle, chyba nie ma tej gwarancji. Chyba nie ma w tych booster boxach gwarancji. Że będzie, nie wiem, Enchanted. Nie, legendarka musi być. Ale Enchanted chyba nie ma gwarancji, no bo to byłoby głupie, gdyby to było Enchanted w każdym booster boxie. Kupić wszystkie booster boxy i po prostu później sprzedawać na boostery. Takie, no, niefajne. Aladdin Holo. Ja w ogóle w moim języku takim codziennym będzie come on, come on. <laughs> Come on, come on, dawaj Enchanted. Come on, come on, and dawaj Enchanted. Dobra, pan Wilson, Aladdin, Mini House, <laughs> Mini Mouse, Jestam, Tinkerbell, Triton, Rerka Hans, to jest tego z Frozen, Barok i mamy Commona Breaka. Jak mieliśmy patelnię, był widelec, teraz jest <laughs> krzesło. <laughs> Jeju. Dobra, widzimy, będziemy walczyć tak naprawdę na meble i na sztućce. <laughs> To będzie moja walka. Coś czuję, że to będzie mój deck. Zbudowany z <laughs> samych widelców i łyżeczek. I rozwalę wszystkich. Frozen. Simba. Moana. Reflection. Rerka. Tutaj mamy Robin Hood, ten też był na Expo. Ta karta też była droga, ale to było na Expo i musiał mieć znaczek Expo. Tu jest Rerka. I come on! Mamy miecz. <laughs> To będzie, przyda się do krojenia. Także idealnie mówię do krojenia przeciwników. <laughs> Z kart. <laughs> Na pewno, to jest to.
Tutaj coś musi być. To nie może być tak, że otworzę cały booster box, żadnego dropu nie będzie. Nawet legendarki, chociaż nie, legendarka jedna była. Jedna, jedyna. Goofy. Arielka. Mamy Stitcha. Mamy Stitcha legendarkę. Stitch legendarka i Tinkerbell, Komonik, Holo. Mamy legendarnego Stitcha. Zbuduję deck na Stitchu <laughs> i na widelcach, i na nożach. <laughs> I do tego dołożę jeszcze stół i krzesło. <laughs> Tak jest, to jest mój plan. I będę tak naprawdę władcą jak w Pięknej Bestia. Będę dowodził widelcami, nożami i będę jeszcze prowadził swoje armię z Stitchem, nie? To jest mój plan. Mufasa. Pongo. Nie ma z tego, nie ma godpacków na pewno, to za wcześnie. Chociaż powinni dać godpaki. Tak coś czuję, że powinni dać. Powinni dać. Jest kolejny Beast Legenda. I mamy... O, Captain Hook! Holo, Captain Hook, rerka. Ale mamy legendarną Mr. Beasta. <laughs> To nie jest ten z YouTube'a. To jest po prostu Mr. Beast. Zostało nam niewiele boosterów. Kurde, a tego Enchantanta jeszcze nie widać. Enchantanta nie widać. Oczywiście ja mówię, że to wszystko mam w tej chwili na miejscu, także kto zamówi, to może dostać przedpremierowo, dzień wcześniej. Także od razu wam mówię. Zapraszam. Albo na moim sklepie letsgotry.pl. Beast Mirror, Tamatao, Gramatola, Mickey Mouse'y, Captain Hook, nie holo, Maui, Rerka, zwykła, i Frozen Holo, jest, come on, come on, come on, come on. Zostały trzy boostery, trzy boostery, trzy boostery, nie ma nic, nie ma nic, nie ma, nie ma. Nie ma gwarancji, są legendy, są trzy legendy wpadły bodajże, ale Enchantanta nie ma. Także nie ma gwarancji, więc to naprawdę zarówno jak kupujesz boostery, jak i booster box będzie to samo. Jakieś tam gwarancje pewnie są odnośnie legend, ale no Enchantanta nie będzie. Lion King też, kurde, mogłyby wpaść. Bardzo ładna karta. Rerka. Tu jest ta super rerka. I Maleficent Color The Common. <laughs> Dwa boostery, dwa boostery, nic. Ale mamy talię z widelców i noży. Stitch będzie dowodził. On może sobie stworzyć cztery ręce, więc będzie w jednej patelnia, w drugiej widelec. <laughs> Tak to będzie wyglądało. Archimedes. Starki. Niektóre, no mam tu dużo już karty, ja to zbuduję talię. Mamy Hadesa rerkę, mamy tutaj Aladyna super rerkę i na końcu mamy Holos rerkę Watch. <laughs> Czyli zegarek będzie trzymał w kolejnej ręce. To będzie jego główna broń. Z zegarkiem w ręce, po prostu wszystkich rozwalę w ciągu 5 sekund. Booster box.
Naprawdę, nic nie będzie. Work together. Gaston. Hakuna Matata. Jeżeli tu nic nie będzie, to wiem, że u was będzie. Jak kupicie. Lilo. Dragonfire. Ja nie ma nic. To już nie ma nic. To jest Mickey Mouse, czarownik. Jest Stitch! Golden! Jest Golden Stitch, ale nie ma Enchanteda. Nie ma dropu. A mogła być Enchanted, ale nie ma. Mamy Lilo, legendę, holo. To jest tyle, jeśli chodzi o Booster Box. Oczywiście zapraszam Was na sklep letsgotry.pl, gdzie możecie kupić gotowy deck, boostery, booster boxa. I tak wyglądało to opening z mojej strony booster boxa Lorcany. Mam nadzieję, że oczywiście u Was będzie większe szczęście. Tak jak powiedziałem, powtarzam po raz kolejny, jeśli wydrobicie kartę Enchanted na bazie tego, że kupicie ode mnie jakikolwiek produkt, to potwierdzono oczywiście zakup, to od razu taka karta ląduje do PSA za darmo, wysyłka leci. Także zachęcam do zakupów, jeżeli Wam wpadnie, to takie coś leci za darmo. Także zachęcam Was do lajkowania, subskrypcji za ten odcinek i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się! Hej! Okej, mniej więcej posprzątałem, na koniec jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Z tych kart, które są takimi ala energią, można zbudować obrazek. <laughs> Taka ciekawostka. To sobie usunę ten booster box. I teraz tak. To jest powielasie. Obrazek jeden. Tutaj jest noga. Tutaj jedno. I drugie. Tadam! To jest cały obrazek.